A my wielkimi krokami zbliżają się walentynki. Jakie masz plany na ten dzień?
Walentynki będą w tym roku um, u mnie dniem charytatywnym. Będę zbierać wraz ze wspaniałą ekipą aktorsko-wokalną pieniążki na Nineczkę Kropeczkę, która choruje na S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni, i potrzebujemy zebrać dziewięć milionów do marca tego roku. Cel jest szczytny, będziemy robić aukcję i mam nadzieję, że pójdzie fama, że tak powiem, o Nineczce i więcej ludzi i ze środowiska, i spoza środowiska za, przyłączy się na rzecz Nineczki w kwestii zbierania funduszy.
Już wiemy, jak będzie wyglądała pierwsza część twojego dnia, jak będzie wyglądała druga. Czy spędzicie z partnerem jakąś taką godzinę <laughs> wspólną?
Myślę, że tak, że na pewno, chociaż będzie to wszystko odbywało się w ogromnym biegu, ponieważ ja po, po całej tej akcji, która odbywa się w Lublinie, wsiadam w samochód i wracam do Warszawy, ponieważ tego dnia również czekają mnie próby do programu. Także wszystko będzie um, zwarte i, i trzeba będzie działać zwięźle, um, ale jak najbardziej. Poza tym, wiesz, ja też mam, ja też mam tak, że walentynki, yy, ja szczerze powiedziawszy nie obchodzę walentynek, ponieważ ja uważam, yy, i nie mówię tego pod publiczkę, tylko ja naprawdę uważam, że yy, miłość powinno się celebrować każdego jednego dnia, a nie tylko od święta. I, i, i trzeba mieć jakiegoś rodzaju wartości w głowie, no i nie robić tego na, na pokaz. Oczywiście absolutnie nie chcę, żeby to jakkolwiek nietaktownie zabrzmiało, jednakże kochajmy się nie od święta.